Dzień dobry, witajcie. Chciałem Wam pokazać przygodę Pameli Colman Smith z taliami włoskimi. Chciałem Wam pokazać, udowodnić tak naprawdę, że Pamela Colman Smith czerpała z tradycji kart włoskich. No i jak wiecie, Pamela Colman Smith to jest dziewiętnasty wiek, a karty włoskie to jest piętnasty, szesnasty, siedemnasty wiek. No oczywiście też później, ale pewne rzeczy były pierwsze na świecie. I tak jak mogliście już zobaczyć mój filmik taki na temat historii tarota, skąd się wywodzi tarot, teraz Wam chciałem pokazać na tym filmie, skąd Pamela Colman Smith czerpała swoje inspiracje. Oczywiście wiele kart namalowała sama, może nie znam wszystkich historycznych kart, ale tutaj na tym filmiku pokażę Wam, skąd Pamela Colman Smith czerpała swoją wiedzę, skąd, czym się sugerowała, jakimi kartami się sugerowała. I teraz tak. Dlaczego zakładam, że Pamela Colman Smith sugerowała się jakimiś taliami włoskimi? Po prostu to widzę na taliach, które są historycznie datowane wcześniej, przed wydaniem Pameli Colman Smith. I tutaj właśnie na tym filmiku Wam pokażę, co dla Was przygotowałem. Zobaczcie. Przygotowałem dla Was różne historyczne talie, które, to jest oczywiście Pamela Colman Smith Rider Waite, które powstały przed słynną talią Rider Waite. I czym się będziemy posługiwać? Omówię Wam te talie wszystkie tak pokrótce, kiedy powstały, w jakim wieku, a następnie Wam pokażę, na których kartach dokładnie czym się według mnie sugerowała Pamela Colman Smith. Także zapraszam, zaczynamy, słuchajcie. Więc teraz tak, pierwszy tarot, jaki Wam chcę pokazać, który jest według mnie najstarszy, znaczy nie tyle co według mnie, ale co według historyków. Zobaczcie e, tą talię. <clears throat> Jest przecudowna, Sola Busca Tarot. Znaczy, to tak naprawdę jeszcze jest Tarocchi. Macie tu na pudełku Ferrara, piętnasty wiek. E, I słuchajcie, skąd się wzięła ta, e, skąd się wzięła ta Sola Busca Tarot? No z Włoch się wzięła ta Sola Busca Tarot, właśnie piętnasty wiek, Ferrara to jest część Włoch. E, I tak naprawdę ta talia tutaj w arkanach wielkich ma jakieś postacie historyczne lub postacie e, chrześcijańskie lub po prostu e, to nie jest taki typowy skład, słuchajcie, arkan wielkich, który znamy. Talię kupiłem tak naprawdę historycznie i tylko dlatego, że gdzieś kiedyś usłyszałem lub wyczytałem, już nie pamiętam, że Pamela Colman Smith sugerowała się, słuchajcie, tą, e, słuchajcie, su-, sugerowała się tą talią. E, I to była talia stworzona w Mediolanie dla rodziny właśnie Sola Busca. E, potem ta talia była odkupiona. Ja, słuchajcie, byłem w Pinacoteca Brera i bardzo byłem rozczarowany, że nie mogę zobaczyć tych kart, bo myślałem, że gdzieś to może będą pokazane, wystawione. One są takie części zamknięte, niedostępne dla wszystkich, ale do dzisiaj oryginały tej talii w Mediolanie w Pinacoteca Brera spoczywają, więc jest to dowód namacalny, że ta talia naprawdę była. No i słuchajcie, przejdźmy do, przejdźmy do, do omówienia, skąd tutaj Pamela czerpała.
Otworzę Wam jedno z moich ostatnich pudełek, bo wszystkie moje talie no, pracują, e, więc te są takie najnowsiejsze. I słuchajcie, e, więc będzie najlepiej widać, chociaż na każdej dobrze widać. Dobrze, słuchajcie, zaczynamy. Więc teraz tak, co ja Wam tutaj przygotowałem, jeśli chodzi o, e, o Sola Busca Tarot i Pamelę Colman Smith. Czemu mówię, że czerpała? No widzicie trójkę mieczy w sercu. No i przejdźmy teraz do mieczy. I oczywiście przejdźmy do, przejdźmy do trójki mieczy. Mhm, czekajcie, karty poukładane mam, ale coś mi tutaj się prze-, poprzekładało. Dobrze, poszukajmy trójki mieczy. O, mam trójkę mieczy. Zobaczcie. No przecież to jest, kurczę, ewidentnie to samo. Tak? Pamela Colman Smith, słuchajcie, tysiąc dziewięćset dziewiąty. Pracowała pod okiem Artura White'a. Tak naprawdę starta, tak naprawdę Arthur White był twórcą tej talii. Pamela namalowała, ale ja uważam, że dużo od siebie dała. I słuchajcie, nagle, no, Sola Busca Tarot. Ewidentnie stąd według mnie powstała trójka mieczy w sercu. To jeszcze były czasy, kiedy nie malowano e, aż tak e, tych arkan małych, bardziej e, tam były monety, miecze, pałki i tak dalej, a tutaj się pojawił rysunek trójki mieczy w sercu. Więc widzicie, że to jest ewidentnie stąd, słuchajcie. Czyli Pamela musiała mieć albo do Wielkiej Brytanii dopłynęła jakaś talia, może Pamela Colman Smith z White'em była we Włoszech, nie mam pojęcia, ale jak dla mnie jest to ewidentnie to. I słuchajcie, idziemy dalej. Co tutaj jeszcze mam? A chciałem Wam pokazać, słuchajcie, yy, buławy, a dokładnie dziesiątkę buław. I teraz tak, to akurat jest dziesiątka mieczy, ale dla mnie to jest bardzo podobne. Tak, bardzo podobna postać, taka niosąca tutaj buławy, tutaj miecze, więc myślę, że Pamela mogła się zasugerować. Ale zobaczcie, w całej tej serii e, Sola Busca Tarot w ogóle tak była rysowana. To jest szóstka buław, facet, który niesie buławy. To jest, słuchajcie, siódemka buław, ledwo co e, jest w stanie je donieść. Dziesięć buław z kolei było narysowane tak, że już doniósł. E, dziewięć buław, że, że w jakimś, one są, one stoją, przepraszam, osiem buław, one stoją w jakimś, nie wiem, e, garnku, coś takiego. No dziesięć to już tutaj jest dobrze, ale jest bardzo duże podobieństwo, słuchajcie, do tych talii, szczególnie ta dziesiątka buław kojarzy mi się z tą dziesiątką mieczy. I słuchajcie, szóstka buław, jak i, jak i siódemka buław, ewidentnie, że ten motyw mógł się wziąć skądś. No, jest to zbyt podobne, słuchajcie, jest to zbyt podobne według mnie, żeby tutaj nie było, żeby nie mogło być takich skojarzeń. No, już dobitnie ewidentna jest ta trójka mieczy w sercu, więc ja uważam, że Pamela gdzieś tutaj się, gdzieś tutaj, słuchajcie, czerpała, ale Pamela też czerpała trochę z tarota marsylskiego, o tym opowiem na końcu Wam. I teraz zobaczmy, teraz słuchajcie, zobaczmy, pójdźmy dalej.
Mam coś takiego jak, to się nazywa w tej chwili Classic Tarot, słuchajcie. Ale prawda jest taka, że to jest Soprafino Tarot. Tak jakby, no, myślę, że Lo Scarabeo to namalowało po swojemu. E, natomiast ja szukając tej talii Soprafino Tarot nie mogłem jej w Polsce dostać. I gdzieś wyczytałem, że właśnie było wydanie jako Classic Tarot Tarota włoskiego. One są naprawdę identyczne w środku. Natomiast ta talia, słuchajcie, Soprafino Tarot właśnie to jest talia również włoska, słuchajcie. Eee, mówi się, że to jest, że pochodzi z Mediolanu, tysiąc osiemset trzydziesty piąty rok, tak? A Pamela Colman Smith tysiąc dziewięćset dziewiąty. I teraz tak, co ja tutaj znalazłem podobnego? No dla mnie ten głupiec jest dosyć podobny jako postać z tobołkiem i z tym psem, tak? Wszyscy znamy głupca tutaj z talii. Już go poszukam. Tak, no jest podobny ten głupiec, ewidentnie. Eee, karta mocy, karta siły. Tak jest na wielu taliach rysowana jako kobieta trzymająca lwa za głowę. No też jest to, też jest to, słuchajcie, podobne, bo jak sobie weźmiemy moc, siłę, to również mamy postać trzymającą lwa za głowę. E, tutaj się nie da zaprzeczyć, tutaj się nie da... Już sobie pomieszałem te karty, ale nieważne. Tutaj się nie da zaprzeczyć, nie da się powiedzieć, że tak, e, że tak nie jest. Wszyscy znacie kartę mocy, kartę siły. Dobrze, poszukajmy umiarkowanie. Anioł. I teraz słuchajcie, lecimy do umiarkowania. Pomeli. Mhm. No, gdzie jesteś, aniołku? Mhm. Mm, poczekajcie, bo coś mi się te karty pomieszały, ale już szukam umiarkowania. Umiarkowania, anioł. Mhm. Gwiazda też będzie. Czekajcie, wezmę drugą talię. Ta chyba jest niepoukładana. Mam z tyłu. <laughs> Na pewno mam poukładaną talię. Dobrze. Chyba sobie życie utrudnić. Ojejku. Wydawało mi się, słuchajcie, że ta jest poukładana, a nie jest poukładana. Dobrze. Biorę drugą talię, nie będziemy tutaj się bawić. E, chyba ta po zajęciach jakichś, po jakichś kursach mi została taka nie do końca poukładana. Nie spojrzałem dobrze, nieważne. Lecimy dalej. No, ta jest idealnie poukładana. Dobrze. I słuchajcie, mm, umiarkowanie. Proszę bardzo.
Widzicie? Ewidentnie anioł z kielichami. No tutaj nie da się, nawet są kwiatki. Oczywiście Pamela narysowała swoje kwiatki, tak? Tutaj były jakieś takie róże chyba, jako, jako czystość, jako miłość. E, ewidentnie jest to tutaj stąd. Tak samo, słuchajcie, jest podobnie tutaj w przypadku karty wieża, jako e, tutaj jest piorun jako boska interwencja i nie na każdej karcie się ten piorun pojawia na karcie wieży i postacie lecą z góry. No i bierzemy wieżę, słuchajcie. E, co się dzieje, e, co się dzieje na wieży, gdzie ta wieża gdzieś mi się tu schowała. Słuchajcie, bierzemy wieżę. No tylko ta wieża jest czarna u Pameli, ale też jest, też jest, słuchajcie, to bardzo podobne, zobaczcie. Pominąwszy kolorystykę, to jest to bardzo podobne. Jest piorun i są postacie, tak? I idziemy dalej. Hmm. Karta gwiazdy. No gwiazda jako naga postać siedząca nad wodą, tylko tutaj gwiazda, tu jest sowa, tak? Sowa to jest symbol mądrości, chociaż niektórzy mówią, że to jest puszczyk, a puszczyk będzie symbolem śmierci. Są te gwiazdy na górze. No i tutaj jest gwiazda początkowo była rysowana jako taka przelewająca z, z, z wody do wody. I co się dzieje na karcie gwiazda, słuchajcie? No bardzo podobnie, tylko Pamela dla mnie mądrze zrobiła, że gwiazda dodaje świata ziemskiego do, z duchowego do ziemskiego i też jest jakiś ptaszek na drzewku. Więc jest to ewidentnie no, bardzo duże podobieństwo. No i teraz zobaczcie szok, as mieczy. I szukamy, słuchajcie, asa mieczy. As mieczy. No ewidentnie to samo, prawda? Nie da się tutaj zaprzeczyć, że to nie jest to samo. Gałązka oliwna, gałązka laurowa, ręka trzymająca miecz, tylko Pamela zrobi jako ręka z chmur, czyli dary od Boga. Ewidentnie tutaj mamy y, praktycznie to samo. Dobra, idziemy dalej. Karta Świat się pojawia na wielu, jako postać, osoba y, i czterech ewangelistów. Y, zrobię osobny filmik na ten temat. Powiem Wam, skąd się wzięła karta Świat. Jak będę miał chwilę, to znajdę i y, znajdę chwilę, to zrobię. No karta Świat wiemy, tak, znamy. Cztery postacie i ten. No, skądś to zostało? Karta Sądów, bardzo podobna. Jako anioł trąbiący z góry i, yy, i słuchajcie, yy, i osoby wstające z nieba. Bardzo podobna karta, tak? Anioł i osoby wstające z nieba. Więc słuchajcie, no, tarot powstał we Włoszech, tak jak Wam dowodziłem. E, natomiast tutaj wiemy już, że Pamela musiała, słuchajcie, czerpać z, e, z tych talii. Pamela musiała trochę tutaj, e, musiała mieć dostęp do tych talii, no bo te talie są naprawdę bardzo podobne. Te talie są wręcz, niektóre karty są wręcz identyczne lub, no, no wiadomo, inaczej namalowane, ale chodzi cały czas o, e, chodzi cały czas, słuchajcie, o to samo. E, a teraz tak dla przełamania, bo też jest tarot marsylski.
Więc pokażę Wam, gdzie Pamela Colman Smith czerpała w tarocie marsylskim. Uważam, że również czerpała w tarocie marsylskim. Pewnie ten tarot wtedy był popularny, pewnie wtedy można go było kupić w różnych miejscach. No, Arthur Edward Waite był znanym tutaj e, okultystą, wtedy tak się to nazywało. Wolę słowo ezoterykiem. E, I pewnie jeździł po świecie, no nie wiem, może ktoś to kupił, gdzieś przywiózł, nie wiemy, no, nie dojdziemy do tego łatwo. Ale słuchajcie, mam taką bardzo fajne wydanie tarota marsylskiego, takie odwzorowanie, e, odwzorowanie, słuchajcie, mm, e, e, tarota. No talia jest, słuchajcie, talia, słuchajcie, jest tysiąc siedemset sześćdziesiąty rok, tak, a Pamela dziewiętnasty wiek. No więc ta talia, wiadomo, była dużo, dużo wcześniej, zanim w ogóle jeszcze nie było Pameli Colman Smith na świecie. Mm, mówi się, że Marsylia, że powstał po prostu w Marsylii, stąd tarot marsylski na południu Francji. E, o tym tarocie wiemy tyle, że namalował go Nicolas Converse e, jako malarz. Natomiast powstały dla francuskiego okultysty Papusa. Czasem możemy o nim poczytać. I co się, słuchajcie, tutaj dzieje? Tak jak w wielu tych starych taliach, ten rydwan e, był rysowany jako Nika, jako bogini zwycięstwa mm, w White'cie, przepraszam, w tarocie Visconti. Tak tutaj pierwszy raz, według mnie, lub jedna z pierwszych kart, że te tutaj Pamela wsadziła do rydwana sfinksy. Zaraz wam powiem dlaczego, jako ciekawostkę. Natomiast słuchajcie, tutaj są dwa konie, które tak trochę jeden, trochę w jedną, trochę w drugą. Tak można mieć wrażenie. Chociaż w sumie nie do końca. Ale jest to bardzo podobne, jest to bardzo podobne, słuchajcie, do tego, do tego rydwanu, który znamy z Rider Waite'a. Czyli nie jest to już rydwan zwycięstwa, czy jakaś postać dowodzi. Skąd są sfinksy? No, obejrzyjcie sobie to mój filmik, gdzie opowiadałem, czemu tarot nie pochodzi z Egiptu, czyli skąd pochodzi tarot. I wtedy była taka moda na to, żeby egipcjonizować pochodzenie tarota, więc oczywiście Waite chciał być modny i według mnie dlatego wsadził te sfinksy. No ale karta jest podobna, tak? Jest rydwan tutaj wsadzony, są sfinksy lub konie, które go ciągną. Trochę patrzy się każdy w inną stronę. Myślę, że stąd to się wzięło. I teraz tak, idziemy dalej do tarota marsylskiego. Księżyc. No słuchajcie, pies, jakiś pies lub, lub lis lub dwa psy, księżyc w trzech fazach, dalej kolumny i rak gryzący w tyłek. Tak może nas ugryźć ten rak w tyłek. Co widzimy tutaj na księżycu w, w White'cie? No jak dla mnie to jest dokładnie to samo. Wiadomo, jest inaczej namalowane, ale co mam? Mamy raka, mamy psa i lisa lub dwa psy lub dwa wilki, nie wiemy. Mamy dwie kolumny i księżyc w trzech fazach.
Bezdyskusyjnie Pamela Colman Smith czerpała również z tarota marsylskiego. I teraz tak, idziemy dalej. Paź monet, słuchajcie, też mi się skojarzył. E, wiele jest skojarzeń, ale zobaczcie tego pazia. Stoi taki zadowolony, monetę trzyma do góry. To samo co w tarocie marsylskim. Paź trzymający monetę do góry, patrzący się na nią. No wiadomo, że to już były inne czasy, Pamela trochę lepiej malowała jak tutaj, jak kiedyś. E, as buław. Znowu ręka trzymająca buławę, tak? Tak, takie. I tutaj jest ręka taka właśnie wystająca z chmur albo... Mm, no tu jest, mi się wydaje, że stąd mogła Pamela wziąć ta ręka wystająca z chmur, bo to jest taka ręka wystająca z czegoś. To nie jest człowiek, tylko ta ręka wychodzi skądś jako dar. I myślę, że Pamela właśnie tutaj tą ręką mogło się zasugerować i namalować wszystkie asy w White jako wystające. I tutaj na marsylskim as mieczy jest dokładnie to samo. Znowu jest korona. I myślę, że z kolei, nie wiem, może Włosi się sugerowali też tym asem mieczy, bo on się pojawia na włoskich taliach, które wam przed chwilą, ten klasik tarot, który wam omawiałem. No ale as mieczy jest ewidentnie taki sam jak na, jak na Rider Waite'cie, czyli ręka wystająca z chmur. I teraz tak, idziemy, słuchajcie, dalej. Karta Świat, no znowu jest postać czterech ewangelistów i zobaczcie, ciekawostka, pałeczka trzymająca w ręku. Nie na wszystkich starych taliach ta postać trzyma tą pałeczkę lub pałeczki w ręku. I dokładnie tutaj w Rider Waite tylko ona dostała dwie pałeczki. No dla mnie skojarzenie, zobaczcie, jest identyczne stąd. Dla mnie Pamela Colman Smith czerpała z tarota marsylskiego. Dokładnie czterech ewangelistów. Mamy tą samą symbolikę. Ona dała dwie pałeczki, tu jest jedna i naga postać kobieta owinięta szarfą. siedemnasty wiek, dziewiętnasty wiek. Czyli Pamela musiała mieć dostęp, albo Arthur Waite musiał mieć dostęp do tarota marsylskiego i sugerował się według mnie tymi kartami. E, gwiazda, ta sama sytuacja, którą mówiłem wcześniej, czyli postać, która siedzi nago. Jest, e, słuchajcie, drzewo, na drzewie jest jakiś ptaszek. Jest tutaj nawet podobieństwo jest dużo, słuchajcie, większe, bo wróćmy. Mhm. E, też jest siedem gwiazd. Poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, jest to samo. Czyli jest główna gwiazda i siedem jest gwiazd, tak zwany największy gwiazdozbiór, słuchajcie. Czyli Pamela, jak dla mnie, czerpała z tarota marsylskiego, e, jeśli chodzi o, e, o tą kartę. Pustelnik, no w wielu kartach jest różnie z klepsydrą i tak dalej, ale słuchajcie, w marsylskim on jest albo z dzwonkiem, żeby dzwonić. No Pamela narysowała go z latarnią. Nie wiem, może nie wiedziała, może chciała dać inną symbolikę, może chciała dać inne znaczenie. E, ale to jest gdzieś podobne, tak? Hmm.
Bo to jest, jak dla mnie to jest taki dzwonek bardziej do dzwonienia. Chyba że to jest latarnia, troszkę trudno stwierdzić, ale ten pustelnik jest ewidentnie podobny z laską, facet idący z, z latarnią, może z dzwonkiem, no nie wiemy tego. No i słuchajcie, już takie dobitne skojarzenie moje, to jest koło fortuny, bo tu się pojawia taka, mm, to chyba jest małpa w koronie. A Pamela tu zrobiła sfinksa, słuchajcie, na górze z mieczem. A tu jest małpa z mieczem. Tu znów jest ten, to znów jest ten, i dorysowałaś tych czterech ewangelistów powtórzyła. Tu znów jest, słuchajcie, ten motyw pseudoegipski w kartach, którym wtedy się ludzie fascynowali, dlaczego dopiero w dwudziestym wieku przebadano prawdziwą historię tarota, a do dwudziestego wieku myślono, zresztą wiele osób tak do dzisiaj myśli, że tarot powstał w Egipcie. Eee, wróćmy do Włoch, słuchajcie. Wracamy do Włoch. Poznamy kolejne korzenie Pameli Colman Smith. Tarocchi Picanten... Pica... Muszę przeczytać, słuchajcie, żebym się nie pomylił. Tarocchi Pica... Tarocchi Picanetti. Pica... Picaenti, Picanetti. Dobrze. Tarocchi Piacenti. O! Widzicie, trochę włoskiego człowiek zapomniał. Więc teraz Wam omówię Tarocchi Piacenti, Piacenza, pewnie od miejscowości, tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Ostatnio, słuchajcie, była taka fajna seryjka takich stali talii. No, ja oczywiście, że kocham takie talie, to, to Wam pokażę. I słuchajcie, lecimy, czyli tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty, Pamela, dziewiętnasty wiek, początek. I co tutaj się dzieje? No oczywiście, słuchajcie, wieża jako boska interwencja. Tak, to już żeśmy omawiali, to było, słuchajcie, podobnie. Eee, czyli przypominam, to jest tysiąc dziewięćset dziewiąty Pamela Colman Smith, a to jest, słuchajcie, tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty, więc myślę, że ta talia gdzieś tam mogła wtedy dotrzeć do Wielkiej Brytanii. No ludzie wozili, okultyści to ściągali te talie za chore pieniądze wtedy, bo taką talię kiedyś no, nie było tak łatwo zdobyć, ani kupić, jak teraz można to zdobyć. No i słuchajcie, wieża, no znowu jest to samo na wieży, tak? Znowu jest ten piorun i boska interwencja, znowu jest wieża, która się sypie i znowu osoby, które lecą na łeb na szyję. Karta Świat, również bardzo podobna, słuchajcie, jak u Pameli Colman Smith. Czterech ewangelistów, kobieta z szarfą. Gwiazda, również bardzo podobna jak u Pameli Colman Smith. Naga postać tutaj nad wodą, słuchajcie. Karta sądów, też bardzo podobna jak u Pameli Colman Smith, czyli anioł z trąbą na górze, ludzie wstający z nieba. As mieczy to już, słuchajcie, ewidentnie, no, mam tutaj pewność, że cały czas tutaj wracamy. I tutaj jest jakaś taka, nie wiemy, czy to jest ręka wystająca z jakiegoś ubrania, czy skądś. W tarocie marsylskim, jak dla mnie była pewność, że to jest ręka, jakiś taki dar z zewnątrz. I znowu jest wieniec laurowy, e, gałązka oliwna, słuchajcie, i, mm, Tak? No, no. No nikt mi nie powie, że to nie jest to samo. <laughs> e, I słuchajcie, głupiec był rysowany, przepraszam, wisielec był rysowany różnie, ale mi strasznie w tym taroci, taro, taroci Piacenti, e, słuchajcie, strasznie mi ten wisielec tutaj gra, że tak powiem, z, już go szukam. E, gra mi, słuchajcie, z całością, bo też jest właśnie, też ma takie włosy do dołu. Czasem to było na drzewie rysowane, czasem we framudze. Może Pamela Colman Smith nie rozumiała tego, bo tak naprawdę we Włoszech wieszano złoczyńców i narysowała jakoś po swojemu to drzewo. Niektórzy to przerobili jako krzyż odwrócony, co jest błędem i jest demonizowaniem tarota. No i tutaj co widzimy? No dokładnie to samo. No, jest jakiś facet, ręce z tyłu, noga skrzyżowana. Ewidentnie jest to tutaj wzięte z, z Włoch, słuchajcie. Dobra, idziemy dalej. Omówimy dalej, słuchajcie. I teraz będzie porównanie Pameli Colman Smith, gdzie czerpała według mnie dalej, z, z wielu tych talii czerpała. Ale słuchajcie, Naibi Tarot Giovanni Vacchetta, słuchajcie, talia, którą uwielbiam. Tak naprawdę powiem wam szczerze, to talia zabrała mnie do Mediolanu, bo kiedyś obserwowałem sklep. Jest taki zajebisty sklep, nazywa się In Menechello w, w Mediolanie, we Włoszech. Szukając jakichś różnych rzeczy o tarocie, znalazłem ten sklep. Jak ja zobaczyłem ten sklep, stwierdziłem, ja tam muszę kiedyś pojechać. No i pojechałem po paru latach i tam kupiłem tą talię taką kolekcjonerską. Oni robią takie fajne wydania z pudełko woskowe. I co się tutaj dzieje, słuchajcie, z tym, z tym, z tym, z tym tarotem? Ten tarot, słuchajcie, też jest tysiąc osiemset trzydziesty piąty rok datowany, tak? No i tutaj już mamy to samo z wieżą, czyli wieża znowu, tylko tu nie ma boskiego tego pioruna, ale ludzie spadają z tej wieży. Gwiazda ewidentnie to samo. Główny gwiazdozbiór i gwiazdy dookoła. Tak? To samo co u Pameli. Bezdyskusyjnie. Już Wam pokazywałem, ale powtórzę. Jest to dokładnie to samo. Karta sądów. Też to samo. Anioł trąbiący, ludzie wstający z nieba. Nie da się tu dyskutować, że to nie jest to samo, słuchajcie. No i karta świat. Ta, ta kobieta to się odkrywa z tej, tej szarfy, ale naga kobieta, e, czterech ewangelistów dookoła, e, wieniec e, laurowy, tutaj jest taki piękny wieniec bardziej z kwiatami, wieniec zdobywców, e, ewidentnie to samo. Więc słuchajcie, Żeby było jasne, Pamela bardzo mocno rozpropagowała tarota na świecie. I po Pameli Colman Smith mm, tarot stał się bardzo znany po tej talii Rider Waite'a. I wiele ludzi, wiele talii, które musi w tej chwili kupić, właśnie wzoruje się na Rider Waite'cie, bo do pewnego czasu też się mówiło, ja też taki dostałem taką informację kiedyś, jak się uczyłem, że Rider Waite to był pierwszą talią, gdzie postacie ożyły. Nieprawda, pierwszą talią na świecie, gdzie postacie ożyły, to jest Sola Busca Tarot, tak? Widzimy tutaj na tych kartach, że to już są, tutaj już są postacie. Nie na wszystkich kartach, ale na wielu kartach postacie już były wrysowane. Więc ja myślę, że Pamela Colman Smith musiała do pewnego stopnia mocno się sugerować tym Sola Busca Tarot. Widać to na Trójce Mieczy, jest to bezdyskusyjne. Mm, więc Pamela Colman Smith musiała się sugerować Sola Busca Tarot. Nie wiem, czy Waite miał taki pomysł, czy może miał tego tarota, czy może mu się spodobało. Nie mam pojęcia, ale jestem pewny, że to była taka przyczyna do tego, żeby, żeby ożywić te arkana małe, czyli żeby też tam były postacie, bo na tych starych taliach nie na wszystkich one były ożywione, te postacie. Często po prostu były jakieś pałki, monety, miecze, kielichy i tyle, nic więcej się nie działo. Więc słuchajcie, to wszystko, co miałem Wam do opowiedzenia. Cieszę się, że byliście ze mną. Jak Wam się podobał filmik, dajcie łapkę, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zapraszam Was na kolejne filmy z tarotem. Zapraszam Was na moją stronę przestrzeń ezoteryczna kropka com, gdzie znajdziecie ciekawe tematyczne warsztaty i kursy tarota, ale nie tylko tarot, też karma i kabała. I jak chcecie więcej wiedzy, obejrzyjcie sobie moje filmiki tutaj na YouTubie. Do zobaczenia, Robert Górnicki. Pozdrawiam Was, buziaki, papa, hej, cześć. Pa, te talie były omawiane.